Niekompletne objawienie trzeciej tajemnicy fatimskiej, tajemnica Watykanu. Być może Watykan nie ujawnił w pełni tak zwanej trzeciej tajemnicy fatimskiej. Malachi Martin, ksiądz, który zapoznał się z przerażającą i nieujawnioną treścią tej tajemnicy, postanowił podzielić się wszystkim, co wiedział o informacjach utrzymywanych w tajemnicy w archiwach watykańskich. Martin uważał, że trzecia tajemnica ma konsekwencje daleko wykraczające poza to, co zostało oficjalnie ujawnione i nie jest związana z zamachem na Jana Pawła II. Wiele osób zastanawia się, czy Watykan rzeczywiście wyjawił całą tajemnicę, czy też kryje się za nią coś, o czym nigdy się nie dowiemy. Czy to możliwe, że brakuje kluczowej części trzeciej tajemnicy? Dowody na to wskazują. Jeśli Watykan rzeczywiście ukrył część tej tajemnicy, czy mogło to wynikać z faktu, że zawiera ona przerażający spisek, który może wstrząsnąć światem, czy też jest inny powód? Pełną prawdę o tym, dlaczego część trzeciej tajemnicy fatimskiej nie została w pełni ujawniona, dowiemy się dzisiaj, słuchając prawdy od księdza, który przeczytał całą tajemnicę. Jeśli wierzysz w Boga i chcesz otrzymywać więcej filmów, które mogą odmienić Twoje życie, zasubskrybuj kanał już teraz, klikając przycisk subskrybuj tuż pod tym filmem. Skomentuj poniżej, jeśli słyszałeś o trzeciej tajemnicy fatimskiej, dobrze strzeżonej przez Watykan. Objawienia fatimskie i tajemnica podzielona na trzy części. W 1917 roku Matka Boża ukazała się trójce dzieci w Fatimie w Portugalii. Wśród kilku przesłań i cudów przekazała im tajemnicę składającą się z trzech części. Chociaż dwie z wizjonerek zmarły kilka lat później, trzecia, Łucja Santos, żyła długo jako zakonnica karmelitańska. W 1941 roku Łucja ujawniła w swoich wspomnieniach, że tajemnica składała się z trzech części. Opublikowała pierwsze dwa sekrety, ale trzeciego zdecydowała się nie ujawniać, bo mogłoby to wstrząsnąć światem. Zamiast tego spisała go i przekazała swojemu miejscowemu biskupowi, prosząc go o przesłanie go papieżowi i zadbanie o to, aby tajemnica nie została ujawniona publicznie aż do 1960 roku. Trzecia tajemnica. Objawienie i kontrowersje. Tajemnicę przekazano Rzymowi w 1957 roku, jednak w 1960 roku Watykan zdecydował się jej nie ujawniać, twierdząc, że prawdopodobnie pozostanie na zawsze ścisłą tajemnicą. Po dziesięcioleciach spekulacji i kontrowersji, w tym po porwaniu samolotu w 1981 roku, w którym żądano od papieża Jana Pawła II ujawnienia tajemnicy, Watykan ostatecznie ujawnił trzecią tajemnicę w 2000 roku.
Przedstawiała ona apokaliptyczną scenę, obejmującą pozorną przepowiednię ataku na Jana Pawła II i wezwanie do pokuty i pokuty. Nawet po ujawnieniu informacji wiele osób pozostaje niezadowolonych z przedstawionych wyjaśnień, podejrzewając, że Watykan w dalszym ciągu skrywa zasadniczą część tajemnicy. Włoski dziennikarz Antonio Souci oskarżył Watykan o nieujawnienie pełnego tekstu tajemnicy, wskazując na kilka niespójności pomiędzy tym, co ujawniono, a tym, co wcześniej mówiono na temat tajemnicy. Dodatkowe rewelacje i utrzymujące się plotki. Plotki sugerują, że kardynał Joseph Ratzinger, późniejszy papież Benedykt XVI, wyznał swojemu przyjacielowi, O. Ingo Dollingerowi, że Watykan zataił część tajemnicy, która ostrzegała przed złym soborem i złą mszą. To, w połączeniu z prośbą Łucji, aby tajemnicę ujawnić dopiero w 1960 roku, wydaje się odnosić do Soboru Watykańskiego II i późniejszych reform liturgicznych, wciąż budzących kontrowersje wśród wielu tradycjonalistów. Christopher Ferrara, amerykański prawnik i komentator katolicki, podkreślił na konferencji, że w wersji Watykanu istnieje wiele niespójności i niespójności. Stwierdził, że wśród osób naprawdę zaznajomionych z wydarzeniami z Fatimy jedynie mniejszość zdecydowanie akceptuje pogląd, że dwuwizja biskupa w białej szacie poza na wpół zrujnowanym miastem to wszystko, co można powiedzieć o trzeciej tajemnicy. Niektórzy twierdzą, że tajemnicą było proroctwo tak szokujące i poważne, że kilku papieży zdecydowało się nie ujawniać go wiernym. Rola Rosji i kryzys wiary. Przed śmiercią w 1999 roku Malachi Martin udzielił serii wywiadów omawiających trzecią tajemnicę fatimską. Choć nie ujawnił bezpośrednio treści, wspomniał, że orędzie fatimskie skupiało się nie tylko na Rosji, ale także na Ukrainie, zwłaszcza w Kijowie. Co zaskakujące, słuchacz powiedział Martinowi, że słyszał od księdza, który czytał trzecią tajemnicę, że ostatni papież będzie pod kontrolą szatana. Słysząc to, papież zidentyfikowany jako Jan Xi zemdlałby, myśląc, że to on jest wspomniany. Martin potwierdził, że prawdopodobnie był to tekst trzeciej tajemnicy. W swojej książce z 1990 roku Klucze tej krwi Martin ujawnił tyle, ile kiedykolwiek chciał, na temat trzeciej tajemnicy, jeszcze bardziej podsycając spekulacje i tajemnice otaczające tę watykańską zagadkę. Trzy tematy trzeciej tajemnicy fatimskiej. Analiza Malachiego Martina. W swojej książce Malachi Martin nie ograniczył się do opisu, wyszczególniając, że przesłanie napisane przez Łucję dotyczyło trzech głównych tematów.
Fizyczne kary narodów, łącznie z klęskami żywiołowymi i katastrofami spowodowanymi przez człowieka na lądzie, morzu i w globalnej atmosferze. Kara duchowa, jeszcze bardziej przerażająca i przygnębiająca, zwłaszcza dla katolików, ponieważ wiązałaby się z utratą wiary religijnej i okresem powszechnej niewiary w wielu krajach. Kluczowa rola Rosji. Martin podkreślił, że zarówno kary fizyczne, jak i duchowe są ściśle powiązane z trzecim tematem, którym była decydująca rola Rosji. Interpretacja Malachiego Martina i wymagania Marii. Według listu Łucji kary fizyczne i duchowe zostaną uruchomione w fatalnym terminie, w którym Rosja będzie odgrywać rolę regulacyjną. Martin wspomniał, że pomimo surowości kar mających ukarać narody za bezbożność i porzucenie praw bożych, była nadzieja, że uda się uniknąć całego katastrofalnego procesu. Byłoby to możliwe, gdyby zostały spełnione dwa żądania Marii. Ujawnienie trzeciej tajemnicy w 1960 roku. Papież powinien opublikować tekst trzeciej tajemnicy, aby cały świat mógł go przeczytać i poznać. Poświęcenie Rosji niepokalanemu sercu Maryi. Papież wraz ze wszystkimi swoimi biskupami powinien poświęcić Rosję niepokalanemu sercu Maryi. Martin wskazał, że gdyby te dwa warunki zostały spełnione, ludzkość nie zostałaby wymierzona kara fizyczna i duchowa. Rosja nawróci się na wiarę religijną i nastąpi okres wielkiego pokoju i dobrobytu. Niestety, warunki te nie zostały spełnione za pontyfikatu Jana Xii. Martin ubolewał, że kolegialne poświęcenie Rosji niepokalanemu sercu Maryi nie miało miejsca w październiku 1962 roku, kiedy 2500 biskupów zebrało się w Watykanie, aby otworzyć Sobór Watykański II. Powody nieujawniania informacji i poświęcenia. Malachi Martin odwołał się do odpowiedzi papieża Jana Pawła II na temat powodów, dla których poprzedni papieże nie zdecydowali się opublikować tajemnicy, ani nie zastosowali się do prośby związanej z Rosją. Poprzednicy Jana Pawła II Jan Xii, Paweł VI i Jan Paweł I woleli opóźnić publikację, aby nie zachęcać światowej potęgi komunizmu do podjęcia pewnych posunięć. 25 marca 1984 roku papież Jan Paweł II odprawił uroczystość poświęcenia świata niepokalanemu sercu Maryi, ale w ostatniej chwili zdecydował się nie wymieniać konkretnie Rosji. Matka Boża Fatimska obiecała pokój za swoim wstawiennictwem, jeśli jej prośby zostaną spełnione, jeśli papież i wszyscy biskupi poświęcą Rosję jej niepokalanemu sercu i będą promować nabożeństwo pięciu pierwszych sobót, Rosja nawróci się i zapanuje pokój. W przeciwnym razie Rosja szerzyłaby swoje błędy po całym świecie, powodując wojny i prześladowania Kościoła, dobrzy byliby męczennikami, Ojciec Święty bardzo by cierpiał, a kilka narodów zostałoby unicestwione.
Spór o konsekrację i deklaracje watykańskie. W 1936 roku, gdy siostra Łucja zapytała Pana, dlaczego nie nawróci Rosji i nie zaprowadzi pokoju bez szczególnego poświęcenia, ten odpowiedział, że pragnie, aby cały Kościół uznał to poświęcenie za triumf niepokalanego serca Maryi, aby Kościół położył nabożeństwo niepokalanemu sercu, połączone z nabożeństwem do Najświętszego Serca Pana Jezusa. 25 marca 1984 roku papież Jan Paweł II, według zmarłego ojca Gabriela Amorta, podjął próbę poświęcenia Rosji na placu Świętego Piotra. Jednak otaczający go politycy poradzili mu, aby nie wymieniał Rosji. Martin potwierdził także, że konsekracja Rosji została sabotowana przez masońskich globalistów wśród kardynałów i biskupów. Stolica Apostolska w odpowiedzi na twierdzenia, jakoby papież Benedykt XVI rozmawiał na temat Fatimy z profesorem Dollingerem, oświadczyła, że Benedykt XVI nigdy z Dollingerem nie prowadził takiej rozmowy, a przypisywane mu na ten temat wypowiedzi są czystymi fikcjami. Kardynał Tarcisio Bertone, zaangażowany w publikację Trzeciej Tajemnicy, wyraził zdumienie faktem, że niektórzy nadal uważają, że Watykan coś ukrywa. W 2006 roku włoski dziennikarz napisał książkę zatytułowaną Czwarta Tajemnica Fatimska, podnosząc watykańską teorię spiskową i wywołując nową falę rozgłosu w 2007 roku. Oficjalna wersja trzeciej tajemnicy fatimskiej i kontrowersje. Kardynał Bertone w swojej książce Ostatni wizjoner z Fatimy potwierdził oficjalną wersję orędzi i tajemnic Fatimy, opartą na długich rozmowach z S. Karmelitą Łucją dos Santos, ostatnią z wizjonerek. W programie telewizyjnym kardynał stanowczo zaprzeczył teoriom, jakoby Watykan skrywał część tajemnicy. W ogłoszeniu trzeciej tajemnicy kluczową rolę odegrał także papież Benedykt XVI. Kardynał Joseph Ratzinger, ówczesny najwyższy urzędnik doktrynalny Watykanu, przedstawił tekst prasie i napisał do niego szczegółowy komentarz podczas konferencji prasowej w dniu 26 czerwca 2000 roku. Oczekiwania wobec rewelacji były duże, gdyż uważano, że tekst jest zbyt niepokojący, aby zostać zwolnionym. Kardynał Ratzinger szybko jednak obniżył oczekiwania, stwierdzając, że nie ma w nim nic apokaliptycznego, żadnych wielkich tajemnic czy przepowiedni na przyszłość. Wyjaśnił, że zgodnie z tradycją kościelną proroctwa oferują chrześcijanom pomocne znaki, a nie pełnią rolę zwiastuna filmu. Interpretacja widzenia. Ratzinger wyjaśnił, że wizja trzeciej tajemnicy, która przedstawia ubranego na biało biskupa próbującego wspiąć się na wzgórze i zabijanego przez żołnierzy, może symbolizować zamach na papieża Jana Pawła II, który miał miejsce 13 maja 1981 roku.
Nieporozumienia w sprawie poświęcenia Rosji. Ksiądz Nicholas Gruner, kanadyjski ksiądz, długo utrzymywał, że Rosja nie została jeszcze poświęcona Maryi, jak prosiła Matka Boża Fatimska. Argumentował, że Rosja nie wykazuje żadnych oznak konwersji, wskazując, że kraj ten nadal jest największym ośrodkiem aborcyjnym na świecie. Natomiast urzędnicy kościelni twierdzą, że papież Jan Paweł II w 1984 roku poprowadził biskupów świata do poświęcenia Rosji i świata niepokalanemu sercu Maryi. Nieżyjąca już siostra Łucja potwierdziła, że konsekracja została przeprowadzona należycie, kładąc kres sprawie dla Kościoła. Teorie tajemnicy i tuszowania. Pomimo zapewnień S. Łucji, że wszystko zostało ujawnione, nadal spekuluje się, że Watykan zataił część ostatecznego przesłania, obawiając się, że jego ujawnienie mogłoby wywołać panikę. Po śmierci S. Łucji 13 lutego na nowo rozgorzały spekulacje na temat szczegółów trzeciej tajemnicy. 2 tygodnie po jego śmierci ponowne zainteresowanie tajemnicą nabrało charakteru tajemniczości przypominającej bestsellerową powieść. Instrukcje Matki Bożej Fatimskiej. W sercu trzech orędzi fatimskich znajdują się proste, ale pełne mocy wskazówki Najświętszej Maryi Panny: nawrócenie grzeszników, pokuta, szukanie zbawienia, odmawianie różańca, komunia zadośćuczynienia w pierwsze 5 kolejnych sobót oraz utworzenie ogólnoświatowego nabożeństwa do Najświętszej Maryi Panny. Niepokalane serce Maryi. Nagrodą za przestrzeganie tych instrukcji będzie pokój, a karą będzie wzmocnienie szatana. Niektórzy wierzący uważają, że diabeł jest już obecny w Kościele katolickim, powołując się na komentarz przypisywany papieżowi Pawłowi VI o widzeniu dymu, łap i ogona diabła w Kościele. Wizja siostry Łucji. Siostra Łucja opisała wizję, w której widziała Matkę Bożą Różańcową w towarzystwie anioła z płonącym mieczem, krzyczącego pokuta, pokuta, pokuta. Dziewica zapobiegła spaleniu ziemi przez płomienie. Łucja widziała także ubranego na biało duchownego, którego zinterpretowała jako papieża, prowadzącego biskupów, zakonników i wiernych, pod duży drewniany krzyż, gdzie żołnierze zabijali ich bronią i strzałami. Dwaj aniołowie stali obok krzyża i zbierali krew męczenników, aby pokropić żyjących jeszcze wiernych. Wizja Łucji i papieża Jana Pawła II. Łucja doniosła również, że widziała papieża przechadzającego się po częściowo zniszczonym mieście, błogosławiącego zmarłych, jednocześnie ogromnie cierpiących. Jan Paweł II poprosił o przeczytanie trzeciego przesłania, gdy przebywał w szpitalu na rekonwalescencji po rejni postrzałowej.
Wierzył, że Maria uniknęła kuli, oszczędzając mu życie. Matka Boża powiedziała trójce dzieci w Fatimie, że papież w wizji będzie bardzo cierpiał. Obrońcy interpretacji Jana Pawła II jako papieża wizji wskazują na jego historię medyczną. Cierpiał na chorobę Parkinsona, przeszedł operację usunięcia guza i wyrostka robaczkowego, wymianę biodra i operację barku, a także złamał nogę i doznał innych obrażeń. Centralnym przesłaniem jest potrzeba pokuty, pokuty i modlitwy za grzeszników. Kevin J. Simons i trzecia część tajemnicy. Kevin J. Simons, autor książki o trzeciej części tajemnicy fatimskiej, kwestionuje twierdzenie o istnieniu nieujawnionego jeszcze tekstu podarowanego S. Łucji przez Dziewicę Maryję w 1917 roku. W wywiadzie ujawnił istnienie nieznanego dotąd listu S. Łucji do papieża Pawła VI, nawiązującego do diabolicznego buntu przeciwko Kościołowi, poruszającego wątki zarówno z drugiej, jak i trzeciej części tajemnicy. Biografia siostry Łucji. W 2013 roku karmelici z klasztoru Santa Teresa w Coimbrze w Portugalii, gdzie S. Łucja mieszkała przez 57 lat, opublikowali biografię zatytułowaną Guiam Caminho Sob o Olhar de Maria. Ujawnili w nim nieznane wcześniej polecenie Matki Bożej skierowane do S. Łucji z 3 stycznia 1944 roku, mówiące, że powinna napisać to, co nakazali jej przełożeni, co do znaczenia proroczej wizji trzeciej części tajemnicy. To może wyjaśniać, dlaczego niektórym osobom tekst wydaje się niekompletny. Dokumenty pierwotne i niechęć siostry Łucji. Pierwotne dokumenty dostępne w 2000 roku wykazały, że S. Łucja niechętnie opowiadała o swoich mistycznych przeżyciach. Przed 2013 rokiem nie było żadnych dokumentów opisujących objawienie ze stycznia 1944 roku, chociaż wiedzieliśmy o samym objawieniu. Wymagało to ostrożności przed przyjęciem założeń, co doprowadziło niektórych do twierdzenia, że Stolica Apostolska ukrywała drugi tekst trzeciej części tajemnicy. Argumenty te posłużyły jako sensacyjna propaganda skandalów i intryg watykańskich, wykorzystując obawy katolików o stan Kościoła. List S. Łucji do biskupa José da Silvi z 1944 roku. Jednym ze znanych już dokumentów jest list S. Łucji z 9 stycznia 1944 roku do biskupa José da Silvi. Podczas wizyty w Muzeum Siostry Łucji w Coimbrze, nadzorowanej przez karmelitów, odsłonięto pierwszą stronę niepublikowanego i niedatowanego listu siostry Łucji do papieża Pawła VI.
Łucja napisała w nim list zachęcający, podobny do tego, który święta Pius z Pietrelciny napisał do Ojca Świętego we wrześniu 1968 roku. Łucja mówiła w nim o diabelskim buncie wznieconym przez siły ciemności, w którym popełniano błędy wobec Bóg, jego Kościół, doktryny i dogmaty. Powiedziała, że Kościół przeżywa agonię w Getsemani i że na całym świecie panuje dezorientacja, która nęka Kościół. Łucja napisała, aby zachęcić Pawła VI jako namiestnika Chrystusa na ziemi i wyrazić swoją wierność, a także wierność innych Jemu, Chrystusowi i Kościołowi w środku buntu. Refleksje na temat trzeciej tajemnicy. Refleksje Łucji na temat trzeciej tajemnicy fatimskiej podkreślają głęboką troskę o integralność i wyzwania wiary, rezonując wspólne tematy w dyskusjach i interpretacjach treści tajemnicy. Mówienie o agonii Kościoła, podobnej do agonii w Getsemani i męczeństwie spowodowanym ogólnoświatową dezorientacją, w rzeczywistości pokrywa się z przesłaniami zawartymi w drugiej i trzeciej części tajemnicy, jak przekazała Łucja. Aspekt męczeństwa jest szczególnie poruszający, uwydatniający cierpienie Kościoła w obliczu wyzwań wynikających z błędów szerzonych przez Rosję, zgodnie z przepowiednią Matki Bożej. Głębokie refleksje na temat trzeciej tajemnicy fatimskiej. Te błędne przekonania, które prowadzą do wojen, prześladowań Kościoła i cierpień dla Ojca Świętego, są całkowicie zgodne z wydarzeniami historycznymi i duchowym zamieszaniem przepowiedzianym w orędziach fatimskich. Interpretacja nakreślona przez papieża Jana Pawła i podkreśla fundamentalną walkę prawdy z błędem w kontekście wiary. Skupienie się na trzymaniu się nieomylnych definicji wiary i potępianiu błędów zawiera w sobie krytyczne przesłanie trzeciej tajemnicy. Taka interpretacja sugeruje bezpośrednią konfrontację z błędami podważającymi wiarę, ilustrując szerszą walkę duchową wskazaną w tajemnicy. Wzmianka o zrzuceniu przez smoka 1/3 gwiazd niebieskich na ziemię, tradycyjnie interpretowana jako odwrócenie się znacznej części duchowieństwa od prawdziwej wiary, z mocą symbolizuje wewnętrzne wyzwania w Kościele. Ten obraz z Księgi Apokalipsy, którym posłużył się papież Jan Paweł I, podkreśla pilność i powagę przesłania, wskazując na kryzys nie tylko teologiczny, ale i kosmiczny. Później kardynał Hynger, przyszły papież Benedykt XV i ojciec Mark Martin sugerują, że trzecia tajemnica dotyczy zagrożeń dla wiary i życia chrześcijan, wzmacniając ideę głębokiego kryzysu duchowego, który dotyka wspólnotę katolicką na całym świecie.
Kryzys ten nie jest jedynie kwestią prześladowań zewnętrznych, ale wiąże się z wewnętrzną walką o istotę doktryny katolickiej i zachowanie dogmatu wiary. Stwierdzenie o zachowaniu dogmatu wiary w Portugalii sugeruje, że w innych częściach świata dogmat ten może być rzeczywiście zagrożony. Można to zinterpretować jako ostrzeżenie, że główne nauczanie Kościoła może zostać skompromitowane lub odrzucone, co będzie odzwierciedleniem szerszego kryzysu wiary i przywiązania do doktryny Kościoła. Tak naprawdę trzecia tajemnica dotyczy wiary katolickiej, która podupada nie tylko w Europie, ale być może na rozległych obszarach świata. Aby zachować wiarę katolicką, konieczne jest podjęcie osobistego wysiłku, aby prowadzić przykładne życie i korzystać z solidnych materiałów katolickich. Bardzo ważne jest, aby unikać negatywnych wpływów, takich jak książki, czasopisma, programy telewizyjne i ludzie, którzy mogliby osłabić wiarę katolicką. Ponadto konieczne jest szukanie łaski Bożej poprzez codzienną modlitwę, zwłaszcza różaniec, aby zachować duchową jasność i właściwie rozróżnić, co jest prawdą, a co fałszem. Zrozumienie nieomylnych definicji wiary pozwala wierzącym oceniać wszystko w świetle Ewangelii i tych definicji. Dzięki temu potrafią rozpoznać, kiedy coś jest sprzeczne z wiarą i rozpoznać, kiedy ktoś, niezależnie od zajmowanego stanowiska w Kościele, myli się. Nieomylne definicje, niepodlegające załamaniu, służą jako bezpieczny przewodnik w czasach duchowej niepewności. Matka Boża Fatimska przyszła nas ostrzec i poprowadzić, jak chronić nasze dusze i dusze wokół nas. Trzecia tajemnica wzywa nas do działania na rzecz zbawienia dusz poprzez żarliwą modlitwę, studiowanie dogmatów wiary i praktykę prawdziwie katolickiego życia. Te kroki są kluczowe, aby stawić czoła duchowym wyzwaniom i zapewnić wierność orędziu fatimskiemu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej informacji i pogłębionych przemyśleń.